Wchodzicie na Instagrama, tak, jeśli teraz włączacie nagrywanie, ja to jem, w, w, y, udostępniacie filmik na TikToka, oznaczacie mnie, ja do was przychodzę, polubiam filmik, sprawdzam i wy przychodzicie na Instagrama Trojanek podłoga jeden, piszecie pod ostatnim postem, zrobił to, dobra? Dobra, jemy to. Włączyliście nagrywanie? Ale nie, no nie piszcie mi żryj, no bo ja chcę nagrywanie tutaj, żeby było włączone. Nagrywanie. Czekajcie, ja sobie troszkę więcej dam. Ja sobie troszkę więcej dam. Żeby nie było, że, że ten... Czekajcie, ja sobie więcej dam. Ja to będę jadł, tak? Ja to będę jadł. Ja to będę jadł. Włączyliście nagrywanie? Witam serdecznie. Ci, co nie wierzą, ja jem na live'ie pastę. Jemy. Yy, tak, jak, jak włączyliście nagrywanie, teraz się to wszystko nagrywa. Ja to teraz będę jadł. Wy wstawiacie na TikToka, oznaczacie mnie, wchodzicie na Instagrama Trojanek podłoga jeden, piszecie pod ostatnim postem, zrobił to, dobra? Tak, pod ostatnim postem na Instagramie piszecie, zrobił to. Dobra. dwieście osób, o kurde, ej, dwieście... Dobra, dwieście osób. Dobra, jemy to. Tak na serio jemy to. Kurde, się boję. Dobra. Teraz udowodnię hejterom, że to zjem. Udowodnię hejterom, że to zjem. Obiecujcie mi, że teraz nagry... Obiecujecie mi, że nagrywacie i później jak to teraz zjem. Hejterzy, to jest teraz do was wiadomość. Jeśli to teraz zjem, obserwujcie mi, obserwujcie mnie i możecie mówić, że jestem kot, dobra? Dobra? Ta? Obiecujecie, hejterzy? Bo ja tu widzę, kto mnie hejtuje. Tak? Dobra, jem to, jem to, bez gadania, dobra, jemy to. Kochani, wchodzimy na Instagrama Trojanek podłoga jeden, piszecie, e, że zrobił to. Nagrywacie ekran, czy nie? Bo ja nie wiem, czy nagrywacie, czy nie, bo wy piszecie debil, debil, X D, X D, zamiast yy, napisać mi, czy nagrywacie, bo ja też chcę to zjeść. Co? Jeszcze raz włączcie sobie nagrywanie. Tak, włączcie nagrywanie i napiszcie mi już, dobra? Jak macie, nagrywacie, na, nagrywacie ekran? Oznaczacie mnie na TikToku? Wchodzicie na Instagrama Trojanek podłoga jeden, napiszcie, że Cox albo zrobił to, dobra? Dobra. Robimy to? Połykamy? Połykamy? Jemy? I co hejterzy? I co hejterzy? Nagrywajcie ekran, oznaczajcie mnie na TikToku, idziecie na Instagrama Trojanek podłoga jeden. Połykamy?
Bez wody? A to jest taka ostra. I co? I co, hejterzy? Ach, fuj. Z wodą? Z wodą? Już zjadłem to dla was, to mogę z wodą, tak? Udowodnię wam to. Mogę z wodą? Mogę. Jeszcze trochę pieczę. Dobra. Teraz piszę, jeśli nagrywaliście ekran, oznaczacie mnie na TikToku, obserwujecie mnie, piszecie mi pod ostatnim e, postem, zrobił to, jestem koksem. Nie jestem cipą, nie? I co, hejterzy? Obserwujecie mnie, bo to zrobiłem? Zaobserwujecie mnie? Dziękuję bardzo.